Akcję WdzięczniMedykom zapoczątkowaliśmy w marcu ubiegłego roku. To była taka bardzo szybka odpowiedź na pandemię, a więc chcieliśmy przede wszystkim wyposażyć szpitale, ośrodki zdrowia, ośrodki pomocy społecznej w niezbędny sprzęt. A więc tutaj zakupiliśmy w tej akcji ponad 100 respiratorów, dziesiątki, setki tysięcy innego rodzaju sprzętu, maseczki, płyny do dezynfekcji. I po prostu chcemy pomagać tym, którzy są na tej pierwszej linii frontu, a więc medykom, wszystkim oddziałom szpitalnym, domom opieki, hospicjom. Pomogliśmy kilkuset szpitalom. Sprzęt, który zakupiliśmy dzięki naszym darczyńcom, między innymi dzięki PSE także, trafił w całej Polsce jest. Trafił do szpitali praktycznie w każdym województwie, w kilkuset miejscach, a więc on jest cały czas wykorzystywany. Na przykład nasze respiratory przenośne, one są wykorzystywane i w szpitalach, i w karetkach pogotowia, i na SOR-ach. Firmy, nasi partnerzy biznesowi, którzy są z nami od wielu lat, między innymi PSE udzieliło nam wsparcia łącznie w wysokości 600 tysięcy złotych, więc te wszystkie środki finansowe zostały przeznaczone na zakup najbardziej potrzebnych rzeczy do szpitali. Tutaj chodzi przede wszystkim o koncentratory tlenu, które zawsze się przydają, bowiem czy to pandemia, czy bez niej, myśmy kupowali te sprzęty. To są rzeczy, których NFZ nie może zrefundować, a więc corocznie my kupujemy kilkaset takich urządzeń. I tutaj bez dużego biznesu, bez między innymi PSE, nie byłoby możliwe wyposażenie placówek medycznych w ten sprzęt. Zeszłoroczna pomoc, szczególnie ta pomoc na samym początku pandemii, była bardzo spontaniczna. Wtedy wszyscy potrzebowali pomocy, wtedy bardzo trudno było zakupić potrzebny sprzęt. Tutaj nawet jeżeli chodzi o maseczki, to była ogromna trudność w zdobyciu ich. Teraz można powiedzieć, że wszystko już jest tak poukładane. Ceny spadły na różne urządzenia, a więc możemy zaopatrzyć placówki, które potrzebują pomocy właśnie w ten sprzęt konieczny do tego, żeby dalej mogły działać.